Gdybym mogła wykasować pamięć z Twojego mózgu w rozumowaniu porażki i niepowodzeń, to nowe oprogramowanie, które bym wgrała, brzmiałoby mniej więcej tak. Porażka nie jest potworem, ale nauczycielem, którego próbujemy zabić, zanim nauczy nas swojej lekcji. I gwarantuję Ci, że po obejrzeniu tego filmu już nigdy nie będziesz się ani wstydzić, ani bać swoich niepowodzeń. Jak w ogóle do tego doszło? Bo przecież przyszliśmy na świat tutaj goli i wesoli, tak? To jak do tego doszło, że w naszym rozumowaniu porażka jest czymś złym? Przecież nie urodziliśmy się z tą wiedzą, musieliśmy ją jakoś nabyć. Już w szkole podstawowej, kiedy napisałeś kartkówkę na dwójkę, jedynkę, trójkę, to nauczyciel nie powiedział Ci: Laura, nic się nie stało. To wszystko jest lekcja na przyszłość, dzięki temu będziesz mogła zrozumieć, co musisz zmienić w swoim sposobie uczenia się, albo nabędziesz jakieś nowe umiejętności. Wszystko dzieje się po to, abyś w przyszłości mogła osiągać jeszcze lepsze wyniki. Nie. Zamiast tego usłyszysz, że jesteś gorsza od Ani, Basi i Kasi siedzącej w pierwszej ławce, że jesteś tumanem, który nic w życiu nie osiągnie. Ale mało tego, ty wrócisz po szkole do domu i jeszcze utrwalisz sobie ten wzorzec, bo dokładnie to samo, a może i nawet coś gorszego usłyszysz od swoich rodziców. Od razu mówię, że rodzice wychowują nas według własnych limitów i własnych ograniczających schematów. Dlaczego tak słabo ci poszło? Kasi z pierwszej B poszło lepiej. To wpłynie na Twoją przyszłość. Wobec tego zaczynamy kwestionować samych siebie i swoje własne wybory, bo boimy się, że porażka oznacza nic innego, jak tylko coś złego i stratę czasu. Dlatego, że dokładnie tego zostaliśmy nauczeni w dzieciństwie, kiedy byliśmy najbardziej podatni i chłonni na wiedzę, którą wpajali nam ludzie, którzy nas wychowywali. Po pierwsze, żyjemy w kulturze, która demonizuje porażkę. Oprócz samego strachu, który rodzi się w nas poprzez odbieranie porażki jako straty, czegoś wartościowego, również dochodzi do tego wartościowanie na jej podstawie. Wartościowanie poprzez rówieśników w szkole, rodziców czy nauczycieli. Dziecko, któremu nie uda się napisać kartkówki na dobrą ocenę, zostaje porównane do Ani z trzeciej B, która jest lepsza i zostaje wartościowana na podstawie tego, że nie odniosła porażki. To z tobą musi być coś nie tak, skoro to im wychodzi, a tobie wiecznie nie wychodzi. Niech podniesie rękę każdy, kto doświadczył tego w dzieciństwie, a teraz ma problemy z poczuciem własnej wartości, porównywaniem się do innych i trwaniem w swoich przekonaniach. Ile razy poczułeś w sobie uczucie, że naprawdę to jest coś, co chcesz robić, ale przez miesiąc, dwa, trzy nie widziałeś tego, co widziałeś oczami wyobraźni i postanowiłeś, że jednak to nie ma sensu, że się do tego nie nadajesz i czas spróbować czegoś innego, żeby odnieść sukces. Twój mózg myśli sobie, że coś tutaj ewidentnie nie działa. Skoro moje działania i moje kroki, które podejmuję, nie przynoszą żadnych efektów, to wina jest przecież we mnie. Coś robię nie tak, muszę podjąć inne działania, zmienić szybko drogę, żeby nie marnować swojego czasu. Kiedy mamy dostęp tak prosty do telefonów, do tych wszystkich portali społecznościowych i codziennie zostajemy otumanieni masą sygnałów ze świata zewnętrznego, oczywiście tych pozytywnych, jak to każdemu wychodzi, jak to ten osiągnął taki sukces, jak to tamtemu to wyszło, jak to tamten dostał taką nagrodę, a tamten tą. I ty sobie siedzisz na tej sofie i sobie myślisz, Patrząc na to wszystko i scrollując jedną aplikację za drugą i myślisz sobie, co ja robię źle, muszę przestać robić to, co robię, zaczynasz kwestionować samego siebie i przestajesz w ogóle wierzyć w swoją ideę, no bo jak możesz w to wierzyć, skoro a, za dziecka byłeś uczony, że porażka jest stratą czasu i czymś złym i jest tylko dowodem na to, że robisz coś źle, b, zostajesz dodatkowo otumaniony masą sygnałów z portalów społecznościowych, które utwierdzają Cię w przekonaniu, które utarłeś za dziecka, że inni są lepsi od Ciebie i to z Tobą jest coś nie tak. No bo przecież jest godzina ósma rano, Ty dopiero wstałeś, pijesz swoją poranną kawę, a Ania wspina się już na Mount Everest. Po drugie, porażka została zdemonizowana, ale tak naprawdę jest naszym największym sprzymierzeńcem. Gdybym mogła wykasować pamięć z Twojego mózgu w rozumowaniu porażki i niepowodzeń, to nowe oprogramowanie, które bym wgrała, brzmiałoby mniej więcej tak. Porażka jest Twoim największym sprzymierzeńcem. Bez porażki nic się o sobie nie nauczysz. Póki jesteśmy młodzi, powinniśmy próbować jak najwięcej rzeczy, a próbowanie jak najwięcej ilości rzeczy wiąże się z tym, że będziemy ponosili różnego rodzaju porażki i niepowodzenia. Jak inaczej masz odróżnić coś, co rozwija Ci skrzydła, a coś, co pcha Cię do ziemi, jeżeli nie spróbujesz? A jak masz się dowiedzieć, czy to jest coś dla Ciebie, jeżeli nie zrozumiesz, że to wcale nie daje Ci poczucia spełnienia? Jak masz ocenić dobrą kawę od złej, jeżeli złej nie spróbowałeś nigdy? Jak masz ocenić dobry posiłek, skoro tego złego nigdy nie miałeś w ustach? W życiu najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, co tak naprawdę sprawia, że jesteśmy spełnieni, szczęśliwi i spokojni. Jak inaczej mamy się tego dowiedzieć, niż podejmując wiele różnych decyzji, po których przy większości z nich dojdziemy do autorefleksji, że nie wszystkie z tych działań, które podejmowaliśmy, dostarczają nam właśnie tych emocji. Na świat przyszliśmy z pewnymi predyspozycjami i ja w to wierzę, ale podczas naszego dzieciństwa zostaliśmy wychowywani przez różne osoby, które właśnie w tym procesie uczestniczyły. I one wychowywały nas i wpajały nam swoje zasady, ograniczenia, limity na podstawie swoich własnych wzorców. Przychodzimy na świat bez przekonania o sobie, nie wiemy, kim jesteśmy. To wszystko nabywamy w procesie wychowywania nas przez naszych rodziców, przez naszych opiekunów. I później na podstawie tego doświadczamy naszej rzeczywistości. Ale to, jakie przekonania mamy wgrane, jest dzięki tym osobom, które nas wychowywały. I jeżeli myślisz, bądź do tej pory myślałeś, że coś jest Twoją ogromną wadą, jesteś taki, siaki i owaki i masz z tym problem, bo nigdy Cię nie zaakceptuje tamta Gosia czy Małgosia, to popatrz w lustro z tym, co teraz Ci powiedziałam i pomyśl sobie, że to w ogóle nie ma z Tobą nic wspólnego. Że to, co Ty o sobie myślisz i co ograniczało Ciebie całe życie, jest tak naprawdę przekonaniem Twojego opiekuna, który za pomocą swoich soczewek pokazywał Ci świat. Gdy dorastamy, zyskujemy swobodę i przestrzeń na to, żeby eksplorować siebie i dowiadywać się prawdy o sobie. Co tak naprawdę sprawia nam Radość. Sprawia, że czujemy się spokojni, szczęśliwi i spełnieni. Co to jest? Nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć bez niepowodzeń, porażek, złych decyzji czy chwilowego zatrzymania się w czasie. Nasza obecna sytuacja, w której dochodzimy do autorefleksji, że podjęliśmy decyzję, która doprowadziła nas do momentu, w którym zdaliśmy sobie sprawę, że nie jest to coś, co chcemy robić dalej i kontynuować to, jest tymczasowa. My bierzemy niepowodzenia za koniec świata. Pomyśl sobie o tym w ten sposób, jakbyś na swojej drodze na szczyt przysiadł na chwilę, zrobił sobie przystanek, napił się wody, zregenerował pod tym znakiem lewo-prawo, pomyślał, czy chcesz pójść tą drogą, czy tą, w międzyczasie naładował swoje baterie energetyczne, zjadł batonika proteinowego i zastanowił się, którą drogę chcesz obrać. Pomyśl sobie o tym swoim niepowodzeniu, którego tak bardzo się boisz i obsesyjnie o tym myślisz. Pomyśl sobie o tym, jakbyś siedział i jadł swojego batonika proteinowego, bo to jest Twoja przerwa w Twojej drodze na szczyt. Gdyby ktoś powiedział Ci, że jesteś trzydzieści porażek od osiągnięcia swojego celu, jak szybko chciałbyś osiągnąć porażkę? Porażka służy skorygowaniu drogi do celu, nabraniu umiejętności, które będą potrzebne Ci do realizacji Twojego pragnienia oraz psychicznym ugruntowaniu Twojej głowy, abyś psychicznie był w stanie unieść też to całe szczęście, którego będziesz doświadczać. Wiele z nas kobiet na naszej drodze, ale i też mężczyzn na naszej drodze miłosnej w odkrywaniu siebie, tego, czego pragniemy, oczekujemy od naszego partnera, doświadczaliśmy toksycznych relacji. Gdyby nie ten toksyczny partner, patrząc teraz z perspektywy czasu, ok, na tą sytuację, czy Ty czujesz, że to było Tobie potrzebne do tego, żebyś była teraz taka, jaka jesteś teraz? Czy byłbyś taki, jaki jesteś teraz? Po trzecie, sukces jest gwarantowany, jeżeli nie poddasz się po porażce. Od kiedy przeprowadziłam się do Dubaju, coraz częściej utwierdzam się w tym przekonaniu, patrząc na ludzi sukcesu, którzy osiągnęli bardzo dużo w swoim życiu dotychczas i mogą naprawdę pochwalić się niejednym sukcesem. Rozmawiając z takimi osobami i przebywając wśród takich ludzi, utwierdzam się w przekonaniu, że te osoby mają jedną cechę wspólną. Nigdy się nie poddały, nigdy nie zrezygnowały z idei, którą nosiły w swoim umyśle. I to właśnie ta wizja trzymała ich do końca, mimo podjęcia wielu złych decyzji. Twoim zadaniem na tym świecie ani nie jest udowadnianie komuś czegoś, ani zadawalanie kogoś, ani gonienie za czymś. Ponoszenie porażki jest jednym z najbardziej niezrozumianych zjawisk, z którymi obecnie się mierzymy. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, aby jej unikać, jakby była czymś złym, czymś, co świadczy o naszej nieudolności, niekompetencji i braku wartości. Tymczasem porażka wcale nie jest naszym wrogiem. Porażka wcale nie jest tabliczką, która, którą mamy przypiętą do naszej koszuli z naszym imieniem. Porażka jest nauczycielem, czymś, co wskazuje nam lekcję, kierunek, Następny zakręt, ale przez demonizację porażki zabijamy ją, zanim w ogóle nauczymy się tego, co ona chce nam przekazać. Porażka nie jest końcem drogi, jest jednym z najważniejszych zakrętów Twojej drogi do sukcesu. Kiedy coś nam nie wychodzi i coś nam się nie udaje, to nasz mózg włącza tryb obronny. Zaczynamy analizować wszystko, co zrobiliśmy nie tak, kogo zawiedliśmy, co mogliśmy zrobić inaczej, co poszło niezgodnie z planem i zaczynamy siebie obwiniać za to wszystko. Ale kiedy wyłączysz ten cały system alarmowy i zatrzymasz się na chwilę, tam gdzie nie ma logiki, to porażka wcale nie przyszła po to, by Ciebie zniszczyć. Ona przyszła po to, by Ciebie ocalić, wydostać z tego, co Tobie nie służy. To jest komunikat. I tym samym przechodzimy do czwartego punktu, czyli porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu, a jest jego częścią. Cała ta demonizacja bierze się z przekonania, że wartość człowieka zależy od jego wyników. Na podstawie tego, jak efektywni jesteśmy, jak skuteczni jesteśmy. Gdzie wartość człowieka, czy moja, czy twoja, jest zupełnie stała. Każde niepowodzenie napotkane na Twojej drodze to jest informacja dla Ciebie. To nie jest etykietka, z którą chodzisz, jak w biurze ze swoim imieniem. Za każdym niepowodzeniem kryje się zawsze taka chwila zadumy, powrotu do źródła, do siebie, czyli właśnie do tego, o co w tym wszystkim chodzi, o co chodzi w tym całym zamieszaniu, abyśmy zrozumieli, dlaczego wybraliśmy taką drogę, byśmy mogli tego błędu uniknąć przy dalszym naszym podążaniu do sukcesu, tak? Żebyśmy mogli zastanowić się, czy działania, które podjęliśmy, wychodziły z naszej autentyczności, czy z próby uznania, czy działania podjęte przez nas były na podstawie naszych własnych pragnień, czy na podstawie modelu życia idealnego określonego przez społeczeństwo. Czy podążam za swoimi własnymi pragnieniami, czy słucham tego, co oczekują ode mnie inni. To jest moment oczyszczenia, zdjęcia iluzji, zdjęcia tych różowych okularów i popatrzenia na wszystko z innej perspektywy. Często też, jeżeli nie jesteś w stanie nawet podjąć sam decyzji, żeby odejść z jakiejś pracy albo z toksycznej relacji, to życie samo w końcu pcha cię do tego, że to się rozwali, bo to się musi rozwalić, bo ty podążasz cały czas tam, na szczyt, więc życie musi cię w końcu obudzić, żebyś zakręcił z powrotem, zrobił kilka kroków do tyłu i wybrał tym razem inną drogę. Musisz dojść do autorefleksji, z jakiego punktu wychodzimy, podejmując nasze decyzje. Czy słuchamy się intuicji, czy słuchamy się bardziej umysłu, czy słuchamy się ludzi dookoła nas. Ale to jest chwilowe, to jest tymczasowe, to nie jest koniec świata, to nie jest wyznacznik naszej drogi już. Największe dary przychodzą zapakowane w największe rozczarowanie. Relacje, które się nie udają, pokazują, że zasługujemy na coś głębszego, na coś lepszego, opartego na innych wartościach. Praca, z której zostaliśmy zwolnieni, pokazuje, że powinniśmy pójść do miejsca, w którym nasza praca, którą wkładamy w rozwój firmy, powinna być bardziej honorowana, bądź nie jest to zupełnie coś, co daje nam poczucie spełnienia i wcale nie chcemy tego robić, więc warto zmienić to, póki możemy. Nie postrzegaj porażki jako ciemność, postrzegaj porażkę jako noc przed świtem, bo właśnie tam, gdzie coś się kończy, zaczyna się to, co jest naprawdę nasze.